Kanał Ciekawe Ptaszniki prezentuje odcinek czterdziesty ósmy. Odcinek specjalny. Gliny na kanale. Tak, w tych pojemnikach są jadowite pająki. To ptaszniki. To moje hobby. Prowadzę kanał, na którym prezentuję je widzom. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, mam nadzieję, że zainteresujesz się tym tematem. A dziś na kanał wjechały mi gliny. Chociaż takie trochę nietypowe, stąd ten clickbaitowy tytuł. Pozwólcie, że je wam zaprezentuję. Gliny terrarystyczne to materiał, który znakomicie nadaje się do aranżacji terrariów, w których mieszkają pająki ptaszniki. Oto moje dwa terraria, zamieszkane przez pająki chromatopelma cyaneopubescens. Dziś pokażę wam, jak przy pomocy gliny zmieniłem im wystrój. W terrariach, jak widzicie, jest sporo pajęczyny, ponieważ ten gatunek bardzo dużo jej produkuje, bądź też wytwarza. Dlatego jest tak lubiany przez hodowców. Niestety teraz trzeba złapać pająki i pozbyć się tego wszystkiego. Pierwsza sztuka już złapana, teraz drugi osobnik. Manewrując w terrarium zawsze należy zachować szczególną ostrożność, nawet jeżeli mamy do czynienia z łagodnym gatunkiem pająka. Okej, terraria gotowe do czyszczenia. I mamy to. Tych elementów celowo nie wyjmowałem, ponieważ posłużą jako fajna podstawa do oblepienia gliną. Jak przygotować glinę? To bardzo proste. Wsypujemy ją do miski. Zobaczcie, jaki ma piękny, smakowity kolor. Jak kakao w proszku. Gliny mają różny stopień wiązania, można je również ze sobą mieszać. Dlatego do tej ciemnej dodam trochę jasnej. Teraz już wystarczy tylko dobrze wymieszać i można dolać wodę. Ile? Nie za dużo, na oko. Tak, aby nie zrobiło się błoto, ponieważ ciężko będzie to nałożyć na ścianki terrarium. Łyżką nie da rady tego zrobić, trzeba się przy tym odrobinę pobrudzić. Pierwszy efekt nie za ciekawy, wygląda trochę jak rozmazane g***. Pobrudzone elementy łatwo natomiast wyczyścić wilgotną chusteczką. W terrarium umieszczam kawałek tuby korkowej, trochę ścinek kory, odrobinę mchu suszonego Kawałek korzonka i voilà. Ja ozdoby kupuję w Terra Shop i również Wam polecam. Edit. Moja żona stwierdziła, że jest brzydko i postanowiła coś dołożyć od siebie. Co myślicie? Napiszcie w komentarzu pod filmem. Teraz nie pozostaje już nic innego jak wsypać włókno kokosowe, które będzie trzymało wilgoć. Gotowe. Czas zameldować lokatora. Chromatopelma to piękny pająk polecany początkującym i doświadczonym hodowcom. Ma niesamowite kolory, a przy tym nie jest specjalnie agresywny. I jak już wspomniałem, produkuje duże ilości pajęczyny, co zawsze cieszy oko. Osobnik już w terrarium, a za kilka dni, jak się zaadaptuje, zacznie spowijać wszystkie elementy pajęczyną. Lecimy do drugiego terrarium, w którym glina posłuży mi do budowy ozdobnej ścianki. Terrarium leży na plecach po to, aby łatwo było mi rozprowadzić glinę, którą posypię ścinkami kory. Kiedy glina jest jeszcze miękka, można w niej umieszczać różne elementy, jak tuby korkowe, mech czy inne dekoracje. Natomiast kiedy wyschnie i zwiąże, te elementy będą bardzo solidnie przymocowane. Tak mniej więcej po godzinie pora postawić terrarium na nogi. Jako podłoże również posłuży mi włókno kokosowe, rozmoczone wcześniej w misce wody. Również w przypadku tego terrarium wszystko niedługo zostanie oplecione grubą warstwą pajęczyny, więc mam nadzieję, że ta ścianka posłuży pająkowi jako dobry element do budowy gniazda. Jeszcze odrobina chrobotka jako dekoracja i gotowe. Jestem ciekaw, które terrarium lepiej wyszło. Piszcie w komentarzach pod filmem, a ja już wpuszczam ptasznika. Jak tylko rozmnożę ten gatunek, to maluchy będą dla Was, dlatego subskrybujcie kanał już dziś, aby tego nie przegapić. Zachęcam również do wsparcia kanału na moim Patronite, a link znajdziecie pod filmem. Podsumowanie. Glina terrarystyczna to nieduży koszt, a świetna zabawa i duża satysfakcja w dekorowaniu terrarium. Polecam! Tymczasem to wszystko na dziś. Piona! Zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj kciuka w górę, jeżeli Ci się miło oglądało. A jak chcesz pogadać, pisz na Facebooku. I koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Na koniec kliknij i sprawdź ten film, który wybrałem specjalnie dla Ciebie.